Just need your body, yeah.
Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną Marakuja.
Siła Łódzki, to ja Marakuja.
Dzisiaj będziemy grać w grę dla dwóch osób. Nie wiem, o co tu chodzi, ale Marakuja to wie.
Mam laga.
Znowu.
O, dzień dobry, jestem.
No to chodź. Ja w tą grę chyba nie grałam. Dobra, ja jestem niebieski.
Czerwone. I znowu jestem na tym drugim nananki koncie.
Aha, jednak nie jestem czerwony, nie jestem niebieski. Tak, znowu jest na moim koncie. Jedziesz?
Jadę prosto za tobą.
<laughs> Ja zbieram monetki.
Ej! Ej!
<gasps> To jesteś w tyle nieźle.
Ej, ja po drugiej stronie.
No! No bo mnie tu zrzucisz, jedź szybciej. <laughs> Pojawiają ci się dopiero z opóźnieniem te monetki, czy masz je?
No nie, bo mi wszystko zabiera.
<laughs>
A nie, tak. No i co teraz? Teraz ja jadę plec.
No! No debilu.
No coś ty zrobiłaś.
No bo ty musisz pierwszy, kurde. Jedziemy. I chcesz być pierwszym, czy ja?
Nie wiem, obojętnie mi to.
Idziesz? Co tak powoli?
No nie wiem, bo ty stworzysz jakiegoś dziwnego skina.
<laughs>
Ma jakieś szerokie nogi.
Ma różnicę w bieganiu?
No, jakoś ty biegasz 10 razy szybciej ode mnie. Może szybciej?
Oj, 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 oj.
O!
No!
Czy ty nie umiesz serio?
A dlaczego oni nie są połączeni? A dobra, są jednak.
Nie. Nie.
No!
Nie. Hamuj!
<laughs> Przejechałabym.
3, 2. Szybko! Laga mam.
No szybciej. No jedź.
Jadę! Jestem!
Nie wytrzymam. Czerwone światło.
Widzowie, w ogóle witajcie w nowej serii. To będzie seria teraz. Bo jest już dużo tych odcinków.
Jedź!
Nie, żółte!
Przejechałeś?
O, mamy nowy punkt kontroli.
No, w końcu. Jedziesz?
Bo wiemy, że wam się pewnie to podoba, a nam też się to bardziej podoba w graniu. No poczekaj na następne.
Centymetry brakowały. Przejechałabym. Dobra.
No szybciej.
Chwila. No jedziesz? Co ty robisz?
<laughs> Klikam w gaz, bo się boję przyjść. Laga mam.
<laughs> Właśnie widzę.
No czy ty możesz mnie nie ciągnąć?
<laughs> No bo... O Jezu, no przez to, że cię przyciągnęłam, to sama się zaklinowałam. To jest monetka.
Czerwone! Uważaj!
No bo to trzeba kliknąć.
Aha.
Szybciej! Szybciej!
No i nie zebrałaś monetki.
Trudno. Co mi tam monetka? Ja też zebrałam. <laughs>
No.
No no!
No, no.
<laughs>
No bo jak ja zebrałem, to ty... No i co żeś wykiepściła? No i
No bo pociągnąłeś mnie. Jezu. Dlaczego takie wąskie uliczki robią w dzisiejszych czasach?
co ty kombinujesz?
Nie zbieraj tego! Błagam cię, dziecko.
A nie się! Te jedź.
Czerwone jest. No jedź! Nie wiem, w którą stronę mam jechać.
Prosto! Szybko! Szybko!
<laughs>
No coś.
No co?
O. Chodź tu do mnie. Maja!
Co? O co chodzi?
Bardzo blisko ciebie dużo ten jadą. Nananka, okej? Nananka.
Jadę tyłem.
No chodź tu.
O Jezus.
Uważaj! Nananka.
Pozdrawiam.
No i co teraz? Pozdrawiam.
Jeżeli dobrze oglądałeś poprzedni odcinek z takich gier dla dwóch osób, to możecie wiedzieć, o co chodzi.
No, wiecie, że pająki mają bardzo dużą wartość spożywczą?
Nie wierzę. O, no jedź! <laughs> O Jezu, co tu się dzieje?
Mam bana. Skończy się ten dzień. Możesz jechać szybciej.
Jadę. No, możesz jechać?
Tylko nie wiedź w żadną bombę. No ja jadę, jestem tuż za tobą.
Jasne.
Nie, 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 nie.
O Jezu, nie wytrzymałam.
Ej, ale teraz też musisz wrzucić ten film z pająkami.
No jedź!
No jadę, jadę, czego marudzisz?
Bo jakbyście wzięli moją minę. Przeżyj! Mam, przeżyj!
Czwarta.
O Jezus. No. Ja się spociłam. Aż mi się normalnie srać zachciało.
No, no i teraz. No możesz.
Jak to?
Nie wiem.
A bo ja wykorzystałam swój, to teraz ty. No to git. Skup się, bo ty cały czas wpadasz.
To ty cały czas wpadłaś.
Jasne. Jedź!
No spokojnie, ja tu
<laughs> No.
No i co ty? No nie! No nie! No nie! Nie, nie oglądajcie tego na full.
Zesram się zaraz. Zesram się zaraz, kurwa.
Ściście dźwięki. Ściście dźwięki. I nie oglądajcie tego na słuchawkach. No i skręcaj!
Dead uszy.
To stój!
No! Debilu!
Mam laga. Już uratowałem cię.
Jedziesz?
No jestem za tobą.
No nie jedziesz, a. Ja zapomniałam kliknąć. Gaz!
No nie, no Nananka!
Sorki, może będzie jakieś odrodzenie.
Ty nie umiesz grać.
Umiem. Po prostu ty mnie ciągnąłeś. Mamy! Magma. Dobrze jest. Idziesz? Halo?
Tak. No jasne.
<laughs> Wszystko.
Siema widzowie!
Nie wierzę po prostu. O Jezus.
Przepraszam widzowie.
Smacznego. <laughs> Jedziesz?
No, 18 na godzinę.
Ja też. No!
Mam laga, mam laga.
<laughs> Nie wierzę.
Możesz?
Co tam się dzieje?
Nie wiem, ale to Szymonek i Proszek.
Jakby świnie zabijali.
Jeśli nie wiecie, kto to jest, to obejrzcie stare filmy.
Jedziesz?
Tak. Obejrzcie stare filmy.
O, żeby teraz tutaj nie depnąć.
No jedź!
No nie!
Nie jedź.
Jedź! No, co zrobiłeś?
No, no, no. Nie umiesz, nie umiesz.
No ty nie umiesz, no mówisz mi jedź i ja sobie pojechałam, a sam se stoisz i się patrzysz.
Ja mam bana. Nie! Odejdź od nananki!
<laughs>
No prawdopodobnie nigdy na żadnym odcinku nie przejdziemy całego tego parkura.
Ała. Nigdy.
Na żadnym odcinku.
Ała.
Jaka ty jesteś nienormalna. Ty jesteś tak nienormalna, że to jest szok.
O.
Ja będę teraz pierwszy.
Dobra.
Ale chodzi o to, że przykapsuła.
Co?
Że przykapsuła. Dobra, ja, żeby widzowie zobaczyli, jak to być z tyłu. Otwierać!
A, no to o to mi chodziło.
No nie.
Strać mi się chce.
Ej, czekaj, to jest ostatnia A. To jest ostatnia mapa. My prawdopodobnie przejdziemy ją.
Nie ostatnia, bo coś... Nie, bo jak byliśmy na pierwszym, na zielonym, to się pokazywało tylko jedno.
Ostatnia. Ja.
<laughs> Zapomniałam. Przynajmniej będziemy bogaci, nie? Jak będziemy to trochę zabijani. No możesz jechać?
Ja myślałem, że ty nie jedziesz. Laga mam, laga, a mam laga.
<laughs> Wyprzedzam.
Jocie, panie, jestem w kosmosie! Zobaczysz.
Co ci się stało, dziecko drogie?
Bo ja tu jestem. Byłem pod autem.
<laughs>
Nie, nie! Tu jest dziura! Ty czarna to dziura.
A ja wjechałam na to czarne i co?
Dobra, kończymy. To będzie krótki film.
No dobra. Jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmiku. I jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to z Marakują, to też napiszcie.
Ze mną. To piszcie w komentarzach.
I widzimy się w następnym odcinku. Nie wiem kiedy. Pa!
Bye, bye!
Pa!